Teraz sytuacja wyjątkowa, ponieważ prelekcję będzie miał główny organizator dzisiejszej imprezy, Tomasz Kosiński. Prawo natury a prawo naturalne. Daję głos mistrzowi.
Zapraszamy wszystkich chętnych tutaj na moją prelekcję związaną z prawami natury kontra prawo naturalne. Niektórzy ludzie niestety zajmujący się nawet prawem naturalnym, bo kolejni prelegenci, którzy dzisiaj będą na scenie, będą poruszać ten temat. O 17:00 mamy też panel dyskusyjny na temat prawa naturalnego i dobrze by było wiedzieć, czym to prawo naturalne jest. Coraz częściej o tym mówimy. Natomiast każdy rozumie to inaczej. Dlaczego? Po pierwsze, o tym też inni prelegenci będą mówić, w naszym prawie stanowionym mało jest tego prawa naturalnego. Po drugie, jest to, co powiedziałem na początku, duże niezrozumienie. Często właśnie prawa natury rozumiemy jako prawo naturalne. I teraz może zacznę od tego, że zapytam was. Ja sobie tu przygotuję tablicę, żeby pisać i ja też się uczę na takich... A, głośno, bo poprzednio... Dobrze, bardzo proszę. Ustaw tak, jak najlepiej będzie słychać. Ja nie chcę krzyczeć. Dobra, to dziękuję. Operator dźwięku. Mam pytanie do Państwa, do Was. Zacznijmy od tego, co według Was oznacza prawo natury. Z czym Wam się natura kojarzy? Jakimi prawami się rządzi? Jak rozumiecie? Jesteśmy na łonie natury, w pięknej ekoosadzie Brzozówka, pośród drzew, śpiewających ptaków. Jak byście określili, czym jest natura i jakimi prawami się rządzi?
No, lew zjada antylopę na przykład. No.
Czyli mamy tak.
Silniejszego.
Prawo natury, powiedzmy numer 1, to jest siła. Tak? Czyli duże ryby zjadają średnie ryby, średnie ryby zjadają małe ryby i tak dalej.
Tak jest.
Tygrys antylopę, chyba że jest szybsza. Ale no szybkość nazwijmy, że to jest w tej sile, że jest siła szybkości, że nie tylko to chodzi o wagę, tylko przetrwanie. Chodzi o przetrwanie. Ta siła to jest walka o przetrwanie. Czyli w nawiasie napiszemy, powiedzmy, walka. Walka o byt, czy nawet o przetrwanie.
O przetrwanie. Przetrwanie. Tak? Czy w życiu ludzi, nas wszystkich, takie prawo obowiązuje?
No jest. No.
Jest?
Macie wrażenie, że niby tak.
I teraz jest pytanie kolejne. Jak jesteśmy przy tym prawie natury, które zaobserwowaliście, a prawie naturalnym, którym chcielibyście jako ludzie, no powiedzmy, no nie powiem, żeby no ktoś nie odebrał, bo ja kocham zwierzęta, ale żeby nie powiedzieć, że ludzie są troszkę wyżej od zwierząt, no poprzez jakąś tam kreację, zdolności do filozofowania i tak dalej, chociaż miłośnicy zwierząt będą polemizować, ja sam do takich należę, <laughs> ale przyjmijmy jakiś tam nawet stereotypowy podział, że człowiek jest jakby wyżej niż inne zwierzęta, przynajmniej z perspektywy naszej, ludzkiej, może nam się tak wydawać. Czy my jako ludzie, którzy uważamy się, że stoimy wyżej od zwierząt czy od przyrody, nad którą wydaje nam się, że panujemy, bo ziemia należy do nas, tak jak nam się wpaja też w narracji ogólnej, czy my powinniśmy podlegać temu prawu przyrody?
Będąc na wyższym poziomie już raczej nie, no to już są trochę inne kwestie.
Prawu silniejszemu.
Ale na niższym poziomie już tak.
Czyli ludzie, którzy, nie wiem,
Wyższy poziom świadomości może tak.
robią na przykład karierę kosztem innych ludzi.
No tak. To jest słabe, tak.
Nie? Bo to jest walka o byt. Czyli nie robią karierę dzięki swoim zdolnościom, tylko kosztem innych.
Niska świadomość.
Dzięki słabości innych.
Dzięki słabości, dzięki wyrachowaniu, dzięki kłamstwie, oszustwie,
Tak.
To też jakaś zdolność.
nieprawdzie na przykład, polityka, dyplomacja <laughs> i tak dalej. Wiemy. Marketing, ułuda i tak dalej. Czy według was to jest prawo natury? Ta walka o przetrwanie i byt. No bo podaliście, że tak.
Mhm.
No jest.
No jest, no.
Bo obserwujemy to w naturze. No jest, no jednak ten gepard biega za tą antylopą i ją zjada. Jak nie zje tej antylopy, no to sam swoich małych gepardzików nie nakarmi.
Ale zje tylko jedną, a nie 10.
A widzisz, słuszna uwaga. Czyli na przykład ludzie jak zabijają dla przyjemności, powiedzmy, to już nie jest zgodne z naturą.
Mhm. Tak.
W Awatarze w tym filmie, pamiętacie, była taka scena, nawet jak zabijali te potwory jakieś tam nocą w Pandorze, to i tak błogosławiła.
Przesyt.
Przepraszam, że muszę cię zabić, nie?
Mhm.
Ale się bronię. Czyli zabijanie, no bo muszę przeżyć. Jest to zgodne z prawem natury, bo walka o przetrwanie. Człowiek na łonie natury, w dziczy też, nieładnie mówiąc, dziczeje. Oglądaliście pełno filmów, bo inaczej nie przeżyje.
Prosto. Nie przeżyje, musi się dostosować. Czyli jakie na przykład drugie prawo natury jest, poza siłą, walką o przetrwanie? Adaptacja. Zwierzęta adaptują się do środowiska. To jest prawo ewolucji też. Naturalne prawo ewolucji. Też tam ktoś powie, podważa, zwłaszcza udział i usytuowanie człowieka w tym łańcuchu. Ale generalnie można dostrzec prawo ewolucji, które jest w naturze. Zmieniają się gatunki, zmienia się klimat, przyroda, my się dostosowujemy jako część tej przyrody, czyli siła, adaptacja. Też na pewno to jest zasada, którą dostrzegamy w naturze. Co jeszcze? Z czym wam się przyroda kojarzy? Natura, piękno. No, możemy zapisać, tak, no jest piękno, z piękna mamy wenę, zwierzęta tak samo przeżywają to piękno przyrody. Może to się przenikać z adaptacją.
Słyszałeś piętno.
Piękno, nie piękno.
Piękno, tak, przepraszam. Ja mam już w podświadomości, co będzie dalej. <laughs> Piętno natury też.
Taka spójność jakaś organizmu, współistnienie, spójność.
Mówimy o przyrodzie taką, jak my postrzegamy, oczywiście jako ludzie, nie?
Mhm.
Na ile możemy sobie to wyobrazić. Bo no, ciężko nam sobie wyobrazić, jak to odbierają zwierzęta. No, mimo że nam się wydaje, że wiemy, jak postrzega świat pies czy ryba, to jednak to jest tylko nasze przekonanie. Więc nie pytam o to, jak przyroda i elementy przyrody postrzegają, tylko jak wy, czyli spójność.
Spójność, współistnienie.
Współistnienie w przyrodzie widzimy jako ludzi, że jest to dostrzegalne. Dobrze.
O, tak. Symbioza.
Spójność, czyli no jedność jakaś też można powiedzieć. Czyli jest to uporządkowane, że każdy ma swoje miejsce. Zwierzęta mają na przykład rewiry, nawet te agresywne mają rewiry. Jeżeli tam my jako ludzie nie wejdziemy w ten rewir, albo wiemy o tym, to nie stwarzamy zagrożenia. Wilkom na przykład, niedźwiedziom. Ja podróżuję dużo po świecie, 120 krajów na 6 kontynentach odwiedziłem i nie mówię to, żeby się chwalić, tylko że mnie to dużo nauczyło po prostu i każdemu polecam. Bo to jest taka wiedza, której się z żadnej książki nie nauczymy. Choćby podróżniczej, czy Kosińskiego, czy nie Kosińskiego o Słowianach, pewne rzeczy trzeba przeżyć. Wiadomo, że to jest jakaś inspiracja, motywacja do odkrywania, jakiś kanał motywacyjny, żeby coś zrobić, podjąć decyzję, gdzieś pojechać, iść do lasu. Dzisiaj wyzwaniem jest pójście do lasu. No, jak ja słyszę o kąpielach leśnych, co przyszło z Japonii, gdzie w Japonii no już są rezerwaty, prawie nie ma lasów, nie ma wiosek.
Jak przyjechali Japończycy, kupili w Kielcach Iskrę, fabrykę łożysk tocznych NSK i Japończykom zrobiliśmy wyjazd do gospodarstwa agroturystycznego i takie wesele świętokrzyskie, słowiańskie, żeśmy zaaranżowali, to się mało nie popłakali ze szczęścia. Mówią, że objeździli cały świat, nie widzieli takich rzeczy. Kurom zdjęcia robili. No, kurom. Kiełbasę daliśmy im, białą kiełbasę, oni biała, white sausage, white sausage. A pokazaliśmy, tam są świnki, takie czarne, małe, takie wietnamskie, a mówią, znają te świnki, tak. Tylko zadali pytanie, a dlaczego jest biała kiełbasa z czarnych świnek? Japończycy dość wysoko rozwinięci intelektualnie, w rankingu najwyższego IQ narodów Japończycy są na pierwszym miejscu. A nie wiedzą, dlaczego biała kiełbasa jest z czarnych świnek. No to są te dylematy, oderwani kompletnie, poszli w technologię, w AI, czyli w sztuczną inteligencję, w aglomerację, oderwanie od natury, całkowite. Nie mają pojęcia i my mamy to samo, nie umiemy czytać tej przyrody. Ale idźmy dalej, czyli jakie mamy jeszcze prawo natury? Podpowiem, Freud, Jung, co uważali?
Przetrwanie.
Jakie są naturalne popędy?
Przedłużenie gatunku. Przetrwanie, przedłużenie gatunku.
Czyli to jest ta walka o byt, o przetrwanie, no ale jest to popęd seksualny po prostu, który jest popędem, że chcemy zostawić coś po sobie. Chcemy przetrwanie gatunku. Czyli tu mamy siła, ale to jest co innego, bo to nam zapewnia przetrwanie, ale to jest taka forma walki. Natomiast tutaj jest jeszcze bardzo mocny popęd naturalny, czyli zostawiamy coś po sobie. I zobaczcie, czy widzicie coś takiego u ludzi. No wiadomo, mamy popęd seksualny, ale zobaczmy, czy to tylko dotyczy w sferze takiej, powiedzmy, cielesnej, czy czasem na przykład artystka, o tu na przykład taka jak Asia, która miała wystawę, czy ja jako autor książek, czy nie mają tacy ludzie, którzy zajmują się kreacją, też ich nie motywuje to, że coś po nas zostanie. Nie całkiem umrę. Jestem wolnym człowiekiem, mam prawo zabrać głos i mam prawo powiedzieć prawdę. I tym, jak będziemy się kierować, że zagwarantowany każdy człowiek powinien mieć prawo głosu, wolność wyboru, wolność decydowania, zabierania głosu prawdy, nie kłamania, nie przymuszania nas do manipulacji, fałszu i kłamstw, będziemy żyć w zgodzie z prawem naturalnym. I powiem teraz trzecią taką na zakończenie wartość, bo jest ich więcej, ale pozostałe wynikają z tych trzech. Tu narażę się, myślę, niektórym prelegentom, którzy rozważają prawo naturalne i będą po mnie też, bo nie ze wszystkim musimy się zgadzać.
Już dzisiaj nawet słyszałem pewne pojęcia i unika się, zauważyłem to, przyjeżdżając z Filipin, bo nie jestem na bieżąco, ale zauważyłem to i wiele osób zaczęło mi zwracać uwagę, no takich świadomych, że nie mówi się osoba. To jest już przestępstwo, że są osoby, ja tu jeszcze naciągnę 10 minut kolego, <laughs> bo muszę dokończyć tą jedną wartość. Nie mówi się osoba. I jak prowadzę kanał Wedukacja TV, też tam miałem, zresztą zaproszonym tutaj będzie mówił po mnie Adam Stanisław, nie zgadzaliśmy się z tym, ale nie walczyliśmy, zawarliśmy porozumienie, że po prostu no, każdy rozumie to inaczej. Tak było, Adamie? Bo to będzie zaraz po mnie mówił. Nie musimy się we wszystkim zgadzać, możemy rozumieć inaczej. Może być tak, że ja zmienię też zdanie, może być tak, że ktoś pod wpływem wymiany myśli, bo jesteśmy wolnymi ludźmi i mówimy prawdę, czyli to, co myślimy. Mi nikt nie kazał tak mówić i innym też nikt, mam nadzieję, nie kazał tak mówić. I korzystamy z tego. I trzecią wartością według mnie to ja ją nazywam osobność.
Istność bym powiedział. Istnienie.
Specjalnie wyprowadzam to od słowa osoba. Dlaczego jak ja rozumiem osoba i nie unikam mówić osoba? Wiecie dlaczego? Bo jak mówicie o ludziach, o istotach, Paweł nawet dał mi, pamiętam, na zapowiedź festiwalu ileś tam 60 zł cegiełka od człowieka, żeby broń Boże nie od osoby. I tu też się nie zgadzam z Pawłem. Możemy się nie zgadzać, lubić i robić <laughs> razem imprezy. Zrobicie, o to chodzi. Nie kłóćmy się, Słowianin czy Sławianin, bo to jest to samo. To tłumaczyłem wieczorem wczoraj przy ognisku i mam nadzieję, że może dzisiaj też będą osoby zainteresowane na takie rozmowy kuluarowe. Dlaczego nie powinniśmy wzbraniać się używania pewnych słów? Wiecie dlaczego? Dlatego, że korzystamy z wolności i prawdy. Są takie słowa, tylko że one zostały zawłaszczone. I to, że dzisiaj w systemie prawnym naszym, w prawie stanowionym, nie wiem, osoba prawna, to jest sformułowanie prawne, które odbiera nam wolność, odbiera nam podmiotowość i traktuje nas przedmiotowo, nie predestynuje nas do tego, żebyśmy nie używali w ogóle tego terminu, który jest naturalnym terminem. A co ono znaczy? To ono oznacza nas. O sobie, to co mówię, o sobie, jestem osobą, czyli jestem osobną istotą, osobnym człowiekiem. Jak mówimy o wszystkich, że jesteś ludziem czy człowiekiem, to wiecie, do czego to się sprowadza? Że wszyscy są tacy sami.
A wszyscy są tacy sami? Nie są. Wszystkie systemy totalitarne opierały się na tym i padły. Wiecie dlaczego komunizm czy faszyzm padł? Dlatego, że zakładano, że zrobią ludzi według wzorca, według matrycy, takich samych. Takich samych, szare mundurki. Ja pamiętam za komuny też były dobre rzeczy, ale pamiętam, wszyscy mieliśmy te same buty, tą samą meblościankę, wszystko i tak samo mieliśmy jeszcze myśleć. Nie dość, że wyglądać, to myśleć jeszcze. A nie jest tak. Piękno tego świata polega na tym, tak jak i w przyrodzie, każde zwierzę jest inne. Jak ktoś miał psy, nawet się 6 szczeniąt okoci, każde jest inne. My mamy teraz 4 rude koty, wszystkie wyglądają identycznie, jak ktoś do nas przyjdzie. Są jeszcze małe, tam kilka miesięcy mają już. A my je rozróżniamy po imionach, Jasiek, a wyglądają i można powiedzieć identycznie. A co dopiero z ludźmi. My patrzymy na Chińczyków, wszyscy są niby tacy sami, a dla nich my jesteśmy tacy sami. No tak to działa. Musimy troszkę wyjść z tego poziomu codzienności, troszkę wyżej. Ale co jest podstawą? Uświadommy sobie to, że każdy z nas jest inny. I to nie jest grzech, to jest cudowne. To jest cudowne, że jesteśmy inni. Ale jak to jest, tak jak w małżeństwie, dwie osoby zupełnie inne, ale jakie jest to cudowne, że jesteśmy razem. Że potrafimy być razem. Bo powiem wam szczerze, ja sam ze sobą nie bardzo czasem wytrzymuję, bo jestem trudny w obyciu i w obsłudze, a co dopiero jakbym miał drugą taką osobę jak ja jeszcze. No, dlatego tak jest to skonstruowane, że nie ma drugiej takiej osoby. To jest też piękne. Czyli osobność, osoba odróżnia nas od, jak mówimy ludź, czy człowiek, czy istota, to sprowadzamy, że wszyscy są tacy sami. A osoba nas określa, naszą tożsamość, indywidualność, osobność. To, co możemy powiedzieć o sobie. I to nie jest tylko ego, bo też czasem na takich festiwalach słucham, odrzuć ego, porzuć ego. Ale dlaczego? No bo wszyscy jesteśmy jednością, czyli znowu sprowadzanie do tego, że wszyscy jesteśmy tacy sami. Nie mieszajmy wspólnoty, poczucia jedności, wspólnoty duchowej z byciem takim samym. Czy ktoś z was, jego celem, marzeniem jest byciem kimś innym, wyzbycie się własnego ja i stanie się kimś innym, nie wiem, Bradem Pittem, czy nie wiem, ciocią Kazią i tak dalej. Nie. Jesteśmy. To po pierwsze jest niemożliwe.
Czyli już oznacza, że no jest to błędny trop, ale rozwijajmy swoje moce, swoje możliwości, znajdźmy siebie samego. Nie słuchajmy czasem też innych ludzi, którzy nam też wiele rzeczy wmawiają. Jesteś taki, owaki i siaki. Bo jest wypadkowa, też mogą mieć rację. Ale to jest wypadkowa, kim jesteśmy. To, jak nas postrzegają ludzie, jak my siebie postrzegamy, to jest zupełnie coś innego. Więc powiem tak, osobność i osoba w tym rozumieniu, ja nie będę tego, już się gryzę czasem, jak rozmawiam z ludźmi, ale nie uważam, bo są to naturalne słowa, trzeba je rozumieć po prostu. Tak jak wolność, wola, prawda, jest tam prawda, osobność, czyli indywidualność. Osoba, jesteś osobą, ty jesteś taką, a nie inną osobą. Nie jesteś ludziem czy człowiekiem tylko, jesteś człowiekiem, ale jesteś czymś więcej niż człowiekiem. Bo ludźmi jesteśmy wszyscy, ale każdy jest inną osobą. Rozumiecie? Więc to są tylko niby terminy, słowa, ale to są też wibracje, powiem wam szczerze. A dzisiaj czy wczoraj nawet każdy mówił, my jako zwłaszcza Słowianie jesteśmy panami słów, władcami wiedzy, wendami, dlatego nas zwią. I jak używamy słów, których nie rozumiemy, to one inaczej wibrują, tracą moc, nie tylko na nas inaczej wpływają, tak jak ta prawoda i woda, mamy różne toksyny w organizmie, tak samo słowa są toksynami. Jeżeli nas zakodowano w niewłaściwy sposób i używamy języka, i tak już nas zakodowano, wiecie w jaki sposób, że mówimy po polsku, czyli po słowiańsku, zniekształcony po wielu reformach, to mamy tak, alfabet mamy jaki? Łaciński. To nie jest nasz naturalny alfabet. Tadeusz mówił dzisiaj o głagolicy, bardziej naturalny alfabet. Nie? Liczby mamy jakie? Arabskie, no one są z Indii sprowadzone, więc no tam Wendowie, no powiedzmy, ale no zobaczcie, nawet już świadomość jest taka, czy podświadomość, że używamy nie naszych kodów, nie słowiańskich, nie rodzimych kodów, inne pismo, inne liczby, mnóstwo wpływów, które używamy codziennie nieświadomie. Jakbyśmy wrócili do naturalnego pisma, do naturalnego, do tej wolności właśnie, to tam byśmy znaleźli prawdę i tą też osobność nie przeciwko komuś, bo ktoś mi zarzuci, że to jest nacjonalistyczne, jest mówienie o Słowianach i tak dalej. Niech sobie tak mówi, bo to on tak odbiera świat prawdopodobnie. Osobność jest bardzo ważna, bo ciągnie ten świat do przodu. Rozwijamy się i powiem więcej już na zakończenie. Dzięki zrozumieniu tych trzech praw naturalnych, naiwnie to zabrzmi, <laughs> ale zapomnijmy o wojnach, Znajdziemy jedność. Znajdziemy szacunek w tym, że ja jestem inny niż ty, a ty jesteś inny i wszyscy jesteśmy inni i szanujmy to. No to jest naiwne, no aż jak to mówię, to brzmi frazes, jako frazes, ale wiecie, dlaczego trzeba takie frazesy powtarzać? Dlatego, że poza takimi miejscami jak tu i festiwalami codziennie powtarzają po 1000 razy inne frazesy. I nas codziennie kodują, tylko wsiądziemy do samochodu, włączymy radio i już idzie. Przekaz nawet podprogowy w piosenkach, nawet po angielsku, w tekstach, których nie rozumiemy, jak ktoś nie zna angielskiego, idzie przekaz podprogowy i mamy to wszystko zakodowane w głowie i idziemy do domu i nie wiadomo dlaczego kłócimy się z żoną.
Hello, hello.
<laughs> No dokładnie. Dobrze, dziękuję. Macie jakieś pytania, bo jak nie, nie chcę zabierać czasu następnemu prelegentowi.
Brawa!
Tak w skrócie.